Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Przesłanie dla Ciebie. Macie do wyboru 4 karty. Tasowałam, oczyszczałam i podczas tasowania mi wypadły i doszłam do wniosku, że je dla Was zostawię. Do wyboru 4 karty. 1, 2, 3 i to jest 4. Dzisiaj tak na bogato. Przesłanie dla Ciebie. Wybierz sobie kartę i zobaczymy, co na tu i teraz, na ten moment właśnie, w tym najbliższym czasie, co tutaj karty chcą Ci powiedzieć, podpowiedzieć, jakie tu informacje potrzebują do Ciebie popłynąć. Dobrze, odkładamy 4, 3, 2 i jedyneczka. Osoby, które wybrały kartę numer 1. Co chce tutaj do jedyneczki popłynąć? Przesłanie na tu i teraz. Pokażcie karty. Jesteś na dobrej ścieżce, jedyneczko. Te kierunki, które obierasz w swoim życiu, te wybory, które gdzieś dokonujesz, to nad czym tak mocno gdybasz, zastanawiasz się, daje Ci duże szanse i duże możliwości do tego, żeby w Twoim życiu znów coś się zmieniało. I to jest ten moment, to jest ten moment u Ciebie, kiedy Ty możesz naprawdę podjąć bardzo mądrą decyzję w swoim życiu, kiedy Ty możesz dokonać bardzo mądrego wyboru, który zaowocuje Ci w najbliższej przyszłości. Karty mi tu pokazują, że takim ważnym, kluczowym przekazem dla Ciebie powinna być informacja, że idą do Ciebie pieniądze, idzie do Ciebie jakaś obfitość, jakieś zadowolenie, jakieś spełnienie, dobre wiadomości w temacie finansowym, jakieś pieniądze, jakaś zmiana, jakieś pozytywne energie, jakieś wynagrodzenie, zadośćuczynienie. Uśmiech od losu idzie do Ciebie w temacie finansowym lub zawodowym. Jeżeli szukasz pracy, starasz się o pracę, to tutaj te karty mówią, że za czyjąś przyczyną, za czyjąś pomocą jak najbardziej możesz pracę dostać. Poczekajcie, wymienię świeczkę, bo zgasła. Dobrze. Co tutaj jeszcze? Nie poddawaj się. Kieruj się swoją intuicją, nie poddawaj się, nie zniechęcaj się, wręcz przeciwnie. Masz to coś w sobie, co może spowodować, że zdobędziesz taką mocną, głęboką odwagę w sobie i ruszysz naprzód.
No nie ukrywam, że gdzieś czasami jeszcze Ci jest trudno emocjonalnie, czasami jeszcze gdzieś możesz żyć w jakimś takim pogubieniu, w zaślepieniu. Czasami może gdzieś tam ten krytyk wewnętrzny, sabotażysta się włączać i gdzieś tam możesz mieć potrzebę, ale ja jeszcze wszystkiego nie wiem, ale ja jeszcze wszystkiego nie czuję, ale ja jeszcze wszystkiego nie rozumiem. A może powinnam czy powinienem się zatrzymać, zastanowić. Czym bardziej będziesz się hamować w rozwoju, w transformacji, w pójściu naprzód, w zmianach, tym bardziej będziesz tkwić w tej strefie komfortu, w której jesteś. Karty tutaj też pokazują, że to jest idealny moment na odchodzenie od tego, co Ci nie służy. Każdy z Was będzie wiedział, co Wam w życiu nie służy. Ogromna protekcja od sił wyższych, ale też wsparcie od kogoś z otoczenia płynie tutaj bardzo mocno. Dobra intuicja, mądre myśli, mądre decyzje i powiedziałabym, że wielu z Was postanowi odwrócić się od kogoś, od czegoś. I to będzie dobre. I to będzie dobre, bo jak się odwrócisz od czegoś, co wpędza Ciebie w poczucie niskich wibracji, w poczucie winy, albo odwrócisz się od kogoś, kto nie jest dla Ciebie sprzyjający, a wręcz przeciwnie, podcina Ci te skrzydła w temacie zmian, ciągle Ciebie w jakiś sposób krytykuje, nie pozwala Ci się rozwijać, to to też jest dobre, tak? Co tutaj jeszcze chce być przekazane? No zobacz, jaka masz protekcję od sił wyższych. To jest dobry czas na działanie i te decyzje będą wypływać bardzo mocno z głębi Ciebie i będą takie w zgodzie z Tobą. Mam wrażenie, że czas pogubienia, zagubienia dobiega końca. Jeżeli nawet na ten moment trochę czujesz się osobą pogubioną, zagubioną, to gdzieś tutaj czuję, że to będzie się kończyć. Decyzyjność, wybory, bycie sobą, bycie asertywnym, to Ci powinno towarzyszyć. I co tutaj jeszcze? Widzisz? To jest czas odpuszczania. Ty masz sobie odpuścić kogoś, coś i wejść w proces uzdrawiania. Tu być może sprawy z domem powinny się uzdrowić, relacje z drugim człowiekiem, sprawy z domem i tak dalej. A co tutaj jeszcze chce być przekazane? Być może u niektórych z Was karty też mówią, trzeba przyjrzeć się związkom, relacjom, emocjom, tak? Bo tu być może też by trzeba było coś tam pouzdrawiać, nad czymś popracować. Ja też mam wrażenie, że bardzo takie płodne, mądre i dobre pomysły będą Ci do głowy przychodzić. I z całego serca tego Tobie życzę. Pozdrawiam. Dwójeczka. Przesłanie dla dwójeczki. Przesłanie dla dwójeczki. Co tutaj chce być dla dwójeczki przekazane?
Dwójeczko, a u Ciebie karty mówią tak. Wypatrujesz tego szczęścia. Chcesz tego szczęścia w życiu. Chcesz bardzo mocno poczuć się w końcu osobą radosną. I mam wrażenie, że u niektórych z Was to idzie naprawdę ciężko. Potrzebujesz jeszcze być troszkę bardziej osobą cierpliwą. Uzbrój się troszkę jeszcze w cierpliwość. Pozwól jeszcze. Daj na czas jeszcze. Nie denerwuj się. Nie denerwuj się. Jeżeli oczekujesz na jakieś zwroty w akcji, na jakieś ważne wiadomości, jeżeli wyczekujesz, żeby ta sprawiedliwość do Twojego życia przyszła, to karty mówią, to się będzie wszystko wyjaśniać, to się będzie wszystko uzdrawiać, tylko uwierz w to, nie rób nic na siłę, nie denerwuj się, podejdź do tego ze stoickim spokojem, podejdź do tego z taką wyważoną energią, z pozytywnym nastawieniem, tak? Tutaj to przesłanie dla Ciebie brzmi w ten sposób. Natarczywością, złośliwością, popędzaniem, nachalnością nic nie zmienisz. Daj sobie na czas, popracuj z cierpliwością, wycisz emocje, a zobaczysz, że to będzie wszystko się wyjaśniać. Karty mi pokazują, że tutaj u Was coś się będzie zmieniać i ja tu mocno czuję sprawy finansowe. Już jestem, już wróciłam. Także dwójeczki tutaj. Ja myślę, że tu się coś będzie w energii pracy zmieniać. Tu się na razie los waży, coś się waha, jedna możliwość, druga możliwość, jak nie taka, to taka, jak nie takie rozwiązanie, to takie rozwiązanie. Finalnie tu przyjdą dobre wiadomości, ale daj sobie na czas. Pozwól na to, żeby to kręciło się swoim torem, tak? Żeby to po swojemu się wszystko rozgrywało. Jeżeli chodzi o sprawy miłosno-emocjonalno-uczuciowe, to karty pokazują, że tutaj, no tutaj raczej to nie jest czas na jakiekolwiek romanse, to nie jest czas na zapoczątkowywanie czegoś, bo mam wrażenie, że tu są osoby, które nie uleczyły się jeszcze z poprzedniej relacji, a co dopiero mówiąc wchodzić gdzieś w coś nowego. Tu najpierw potrzebujesz, dwójeczko, uzdrowić w sobie jakieś emocje, przepracować jakąś ranę. Tak, ktoś, kto Ciebie w jakiś sposób skrzywdził, zranił, coś, co Ci z kimś nie wyszło i jest tutaj w potrzebie do uzdrowienia.
Mimo wszystko nie zniechęcaj się, mimo wszystko, jeżeli możesz, to w małym procencie przyspieszaj pewne działania, ogólnie rzecz ujmując, ale pozwól też, żeby to w cierpliwy sposób się po swojemu toczyło. Ja też tutaj widzę, że bardzo dużo będzie spraw z przeszłości do unormowania. Jesteś osobą, która chyba nie do końca lubi zamykać sprawy, która chyba nie do końca lubi rozwiązywać problemy, które gdzieś od dłuższego czasu ciągną się i to jest ten czas u Ciebie, to jest ten moment w Twoim życiu, żebyś poczuła dwójeczko lekkość, swobodę, lekki oddech, żebyś poczuła tą radość w sobie, to potrzebujesz coś powyjaśniać, potrzebujesz pozamykać stare sprawy, jakieś urzędowe, administracyjne, prawne, sądowe i tak dalej. Karty też proszą, żebyś dwójeczko zatroszczyła się o relacje międzyludzkie, o relacje rodzinne, o relacje z drugim człowiekiem, bo tutaj trochę wkrada się takiej izolacji, zatrzymania, zamykania się w sobie. I być może dla niektórych z Was pokazuje też się taka informacja, że być może co niektórzy z Was powinni wprowadzić jakąś aktywność fizyczną do swojego życia. Jakiś mężczyzna z przeszłości bardzo szybko odezwie się do Ciebie i przyniesie Ci dobre wieści. To będzie ktoś, kto niesie dobre wieści dla Ciebie. Co jeszcze chce być Ci przekazane? Na coś tracisz energię. Widzisz, czegoś nie widzisz, nie dostrzegasz, na coś tracisz energię. Nie do końca wierzysz w to, że masz ogromną protekcję od sił wyższych, że wszechświat Ciebie gdzieś tam wspiera, że masz te wsparcie, czujesz się w energii zubożenia, czujesz się w energii zatrzymania, a Ty powinnaś, dwójeczko, prezentować swoją siłę, pokazać się z tej odważnej, pewnej siebie strony. Stawiaj na komunikację z drugim człowiekiem poprzez rozmowy, komunikację, wyrażanie się, mówienie o swoich odczuciach, emocjach w delikatny sposób możesz dużo osiągnąć. Masz jakąś ranę, jakąś ranę odrzucenia, jakąś ranę emocjonalną. Tutaj są związki do uleczenia, tutaj trzeba wprowadzić w związek, w relację więcej namiętności. Tutaj ta iskierka powinna się w obecnych związkach obudzić, pobudzić. A dla tych osób, które gdzieś są osobami wolnymi, singlami, macie do przepracowania ranę odrzucenia w relacji. Karty też mówią, że idzie do Ciebie jakaś taka kreatywność, idzie do Ciebie jakieś działanie, ale w tym wszystkim możesz wpędzać się w energię mocnego krytyka, sabotażysty. Popracuj nad tym. Wszystkiego pięknego. Trójeczki. Przesłanie dla trójeczki. Ops, co to tutaj?
A u Ciebie, trójeczko, to karty mówią, że a od czego Ty tam odeszłaś? Albo od kogo? Co takiego się w Twoim życiu wydarzyło? Co pękło? Pękło coś, co było zbudowane na iluzji. Pękło coś, co było zbudowane na niesolidnym, nietrwałym fundamencie. Tu się pokazuje, że możesz przechodzić trudne chwile. Może jesteś po rozstaniu, może sypnęła się relacja, w której wydarzyło się coś smutnego, jakaś zdrada, rozczarowanie, kłamstwo, strata, utrata. I tutaj no, pokazujesz mi się w takiej energii kogoś, kto może przez moment czuć się samotny. Może to też tyczyć się spraw zupełnie innych, gdzie z pewnego miejsca odchodzisz, musisz się z pewnym miejscem pożegnać. Ale wiesz co? Nie blokuj się na to. Nie twórz w swojej głowie czarnych scenariuszy, nie szukaj winy, nie obarczaj też nikogo winą. To wydarzyło się dla ciebie po coś. Po co? Po to, żeby w twoim życiu mogły nastać zmiany. Idzie do ciebie ogromna transformacja, ogromna przemiana i zmiana. Gdyby to się nie wydarzyło, to ty, trójeczko, nie pozwoliłabyś na tą zmianę, przemianę i transformację. I ja takie odnoszę wrażenie. Będziesz osobą, która w najbliższym czasie będzie się cieszyć z tych zmian. Bardzo tutaj dobra intuicja mi się pokazuje, więc wykorzystuj ją. Jeżeli jesteś po jakimś rozstaniu, po burzliwym momencie w swoim życiu, w kwestiach emocjonalno-uczuciowych, to wiesz, co Ci powiem? Być może wydaje się to Tobie dziwne, ale idzie do Ciebie nowa miłość, idzie do Ciebie nowe uczucie, coś nowego, coś świeżego idzie. I to może być poznanie kogoś podczas jakiejś uroczystości, okoliczności, imprezy, świętowania, celebrowania, bycia gdzieś na jakiejś okoliczności, uroczystości, koncerty, urodziny, imieniny, sylwester, cokolwiek, gdzie Ty będziesz i ta osoba będzie i będziecie dobrze się bawić. Więc głowa do góry, nie będziesz osobą samotną. Jakie tu jeszcze przesłanie jest? Dla tych osób, które mają ranę emocjonalną, ranę odrzucenia, ranę rozczarowania, kimkolwiek albo czymkolwiek, to karty mówią głowa do góry. Ty potrzebujesz dobrej muzyki, trochę potańczyć, pouśmiechać się, zrelaksować się i wprowadzić w swoje życie wdzięczność. Z tą wdzięcznością powinno być Ci bardzo po drodze. Bardzo tu mocno czuję, naprawdę bardzo tu mocno czuję jakieś romanse, związki, naprawy, poprawy u niektórych, ale wejście w zupełnie coś nowego. Dużo decyzyjności, dużo mądrych decyzji i bardzo duże zmiany, bardzo duże zmiany w życiu.
Tylko nie blokuj się na to, nie twórz czarnych scenariuszy, nie twórz czarnych wizji w swojej głowie, nie blokuj się na to. Co jeszcze chce być dla trójeczki przekazane? Rozmowa z drugim człowiekiem. Widzisz, korzystaj z zaproszeń, uroczystości, spotkań, popracuj nad miłością własną, bo gdzieś Ci jej brakuje. Bardzo dużo w najbliższym czasie będzie u Ciebie celebracji, gościny, radośnie spędzonych chwil z kimś. U niektórych z Was pokazuje mi się też taka informacja, że Twoje kroniki Akaszy mają Ci bardzo dużo do przekazania. Tu by się przydał wgląd w kroniki Akaszy, zrobić sobie odczyt u kogoś, kto się tym zajmuje i tam usłyszysz o swoim przeznaczeniu duszy, o celu swojej duszy, albo być może również będziesz w stanie dowiedzieć się, dlaczego Ci w życiu tak nie wychodzi. Jakie masz obciążenie karmiczne, co masz do przepracowania. Przesłanie dla Ciebie. Tutaj widzisz, tutaj pokazała się energia mówiąca o tym, że tu trzeba uzdrowić. Ja muszę tutaj tą kartę zakryć, bo zaraz. Trzeba uzdrowić relacje z drugim człowiekiem, sprawy emocjonalne, uczuciowe, związkowe, wszystko, co jest z miłością, z namiętnością. Więcej odwagi, wydobywaj z siebie tą kreatywność, bo jesteś osobą bardzo twórczą. No i mam wrażenie, że bądź sobą, nie udawaj nikogo, nie zakładaj maski. Wszystkiego pięknego. I czwóreczka, przesłanie dla czwóreczki. Jakie tutaj przesłanie dla Ciebie jest, czwóreczko? Przede wszystkim tak. U Ciebie może być taka sytuacja, jeżeli masz młodą osobę przy sobie, dziecko, ucznia, uczennicę, osobę, która uczy się, która chodzi do szkoły, uczy się gdzieś, być może studiuje, to karty tutaj proszą o większe zrozumienie. Tutaj taka osoba może mieć problemy w relacjach międzyludzkich, w swoim otoczeniu, w towarzystwie, w którym przebywa na co dzień i tutaj wymagane jest większe zrozumienie, wkładanie więcej empatii, miłości, rozmów i takie wpajanie takich głębokich wartości do tego młodego, do tej młodej główki.
Młoda osoba po prostu ucząca się potrzebuje Twojego wsparcia. To tak na dzień dobry się pokazało. Być może ktoś potrzebuje to usłyszeć. Patrząc dalej, jakie tu przesłanie płynie, masz cieszyć się każdego dnia, masz czerpać radość z każdego dnia w swoim życiu. Bez względu na to, czy Cię tego dnia głowa boli, czy wstałaś z dobrym humorem, po prostu masz praktykować tą szczerą, otwartą, prawdziwą wdzięczność. Karty też mówią, że to jest dobry czas do tego, żeby pomnażać swoje zasoby, żeby zarabiać, żeby tych finansów było więcej. Dobry moment do tego, żeby podjąć pracę. I ktoś z Twoich znajomych, ktoś z Twojego otoczenia może Ci polecić pracę, polecić Ciebie. Skorzystaj z tego, bo dzięki takiej osobie możesz dostać pracę. To jest też bardzo dobry czas do tego, żeby w relacji, w której jesteś, umocnić tą więź emocjonalną, żeby wprowadzić więcej uczucia, żeby coś przegadać, o czymś porozmawiać, coś sobie wyjaśnić. I tak jakby ta relacja między Tobą a tą drugą stroną może się bardziej wzmocnić i zbudować. Ale jeżeli jesteś osobą wolną, singlem, idzie do Ciebie coś nowego, idzie do Ciebie uczucie, związek. Trochę różnica tu będzie między Tobą a tą drugą stroną, albo różnica wiekowa, kulturowa, albo różnica no, poglądowa, tak? Ale możecie się fajnie dotrzeć poprzez rozmowę, rozmowę i jeszcze raz rozmowę. Jeżeli jesteś teraz w takim trudnym, wymagającym czasie w swoim życiu, to zrób wszystko, żeby nie rozpamiętywać starych ran. Zrób wszystko, żeby to, co już dawno powinno być przez Ciebie zostawione, przepracowane, uwolnione, żeby to nie było rozdrapywane. To jest też bardzo dobry u Ciebie czas do tego, idzie zresztą dobry czas do poszerzania wiedzy, do zdobywania wiedzy. Będziesz podejmować mądre, słuszne decyzje. Fajnie też tu pokazało się, może warto by było skorzystać z oczyszczenia energetycznego. Tutaj karty pokazują, być może warto by było wyrównać energię w swoim ciele. Bioenergoterapia, reiki, czakry. Co chce być przekazane? Idą do Ciebie jakieś pochwały, uznanie, zadowolenie, ktoś Ciebie pochwali, idą do Ciebie pieniądze, idą do Ciebie bardzo wartościowe rozmowy z otoczeniem, ogromne wsparcie od wszechświata. No bardzo tutaj ładnie, ta protekcja od sił wyższych, jakieś takie energie uzdrawiające w Tobie będą zachodzić, regeneracyjne, bardzo piękny przekaz. Dużo też takiej miłości w Tobie będzie i będziesz mieć taką potrzebę budowania czegoś. No i mam też takie wrażenie, że Ty czujesz, że Ty jesteś w jakimś cyklu zmian i Ty bardzo mocno te zmiany będziesz w sobie czuć i będziesz wyciągać wnioski ze swoich popełnionych błędów życiowych. Wielu z Was będzie robić takie podsumowanie w swoim życiu i też jeszcze zauważyłam w tych kartach, że będziecie stawiać sobie granice i poprzeczkę wyżej, co niektórzy z Was sobie postawią w zdobywaniu wymarzonych celów. Wszystkiego pięknego, pozdrawiam.